Sprawdź, czy proste k, y równa się minus jedna piąta x plus cztery oraz m, y równa się minus pięć x plus jeden są prostopadłe. Czyli znowu przypominamy sobie warunek prostopadłości. Iloczyn współczynników kierunkowych musi być równy minus jeden. Współczynniki kierunkowe znajdują się przy x, no bo tutaj sobie zapisałam wzór na prostą w postaci kierunkowej, czyli to będzie nasz współczynnik kierunkowy. No i teraz odczytajmy, ile jest równe a jeden. No to mamy tak, minus jedną piątą, ponieważ tu znajduje się x, to to, co mamy przy x, to będzie pierwszy współczynnik kierunkowy, natomiast drugi jest równy minus pięć. No to już widać na pierwszy rzut oka, że to nie będą proste prostopadłe, ponieważ gdy mamy iloczyn dwóch liczb ujemnych, to wynik na pewno otrzymamy dodatni, a my musimy mieć wynik ujemny, ale możemy to sobie policzyć, czyli mamy minus jedną piątą razy minus pięć, czyli minus pięć pierwszych, skracamy sobie przez pięć, no i tutaj otrzymamy jeden, a nie minus jeden. To oznacza, że proste K i M nie będą prostopadłe.